Cześć, tutaj Ania i Mateusz z Dance From Home.
Zapraszamy Was do obejrzenia lekcji próbnej choreografii do utworu Wyglądasz tak pięknie. Zaczynamy część pierwszą naszej choreografii. Zanim opowiem Wam o krokach, powiemy kilka słów o naszej postawie podczas tańca. Tak więc ustawiamy się do Was bokiem. O czym musimy pamiętać? Wciągamy delikatnie brzuch, ramiona w dół, broda delikatnie do góry. Wypro- jesteśmy wyprostowani od pasa w górę, natomiast nasze kolana są delikatnie ugięte. Jesteśmy rozluźnieni. Okay. To jest postawa, o tej postawie musimy pamiętać przez całą naszą choreografię.
Tak jest. Pamiętajcie o tym, żeby też w tym oddychać, tak? Czyli oprócz tego, że pamiętamy o całym trzymaniu postawy, to jeszcze powinniście się czuć w tym naturalnie. Czyli uwaga, jeszcze raz, stajemy bokiem
Rozluźniamy się, rozluźniamy się. Okay, okay.
i wchowamy brzuch. Barki w dół, szyja długa, podbródek do góry i uwaga, lekko nogi zginamy i oddychamy.
I oddychamy.
Ok.
Jak to mamy, możemy przejść do części pierwszej naszej choreografii. Na początku pokażemy Wam fragment tej części pierwszej, a później przeprowadzimy Was przez kolejne kroki.
Tak, na razie nie róbcie, tylko popatrzcie. Uwaga, pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
To jest pierwsza część naszej pierwszej części.
Tak jest.
Dobrze, zaczynamy.
Teraz, jak to wykonać? Dziewczyny, idziemy na koniec sali, czyli tam, gdzie stoi nasz partner. Teraz uwaga, patrzymy na ukos, dobra, do rogu pokoju w tym momencie. Idziemy trzy kroki. Uwaga, go. Raz, dwa, trzy.
I w tej mniej więcej odległości ustawiamy się naprzeciwko siebie delikatnie po, po ukosie. Z Waszej strony jest publika.
Tak jest. I teraz stąd ustawiamy się na nodze prawej.
My partnerzy również nodze prawej.
Lewa jest zgięta. Ok, no to z tej pozycji robimy po prostu dwa kroki, tak lekko na ukos. Zobaczcie. Robię krok od lewej nogi, robię krok i teraz będę skręcać. Widzicie? Taki zygzak. I od prawej nogi krok i zygzak, tylko dokręcam się centralnie na front do publiczności.
Stąd, gdy już zaobserwowaliśmy, jak partnerka wykonała kroki, my idziemy na cztery, pięć, sześć.
I jesteśmy blisko siebie.
Mhm.
Chodźcie, spróbujemy jeszcze raz.
Do liczenia.
Pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
pięć, sześć, siedem, osiem. W tej pozycji jestem za partnerką, delikatnie z lewej strony. Moja klatka opiera się o jej plecy. Partnerka patrzy w przód, ja patrzę również tutaj w przód na partnerkę.
Tak, tutaj podczas tych kroków, jak partner do nas podchodzi, my możemy zrobić sobie takie małe kroczki do boku, czyli będzie miał lewa tep, prawa tep.